Siemanko, tutaj odcinek informacyjny, co będziemy dodać na kanał jutro i pojutrze. Na początek chcielibyśmy wam pokazać multipack, który został kupiony. Tutaj mamy sześć paczuszek. No i teraz byśmy chcieli wam pokazać dwie aktualne limitki, jakie mamy. Pierwszy to Arjen Robben, Bayern Monachium. Druga to Isco, Real Madryt. I teraz byśmy chcieli wam pokazać kartę, za którą no, wymieniliśmy się za Mussę, którego nie chcieliśmy, Top Master, Frank, Ribery, jeszcze siedem chyba brakuje, tak? Nie, sześć, dobra. No to, to by było na kon- to by był koniec. Y, Jutro widzimy się w pack openingu Ligi Mistrzów, otworzymy trzy saszetki. Tutaj jeszcze. Nie no, jakieś trzy wybierzemy i to było na tyle. Nara.